<laughs> Witajcie, kochani moi. Słuchajcie, dzisiaj miałem zamiar mówić o finansach, bo po, po wczorajszym programie były pytania, ale jeszcze wcześniej obiecałem troszkę opowiedzieć o spaniu. Jedna, jeden z widzów się pytał i tak myślałem, że to będą fajne też, <laughs> nie, nie za bardzo fajne wspomnienia z, z emigracji, jeżeli chodzi o spanie i tak dokładnie o brak takowego. W, w latach, to były osiemdziesiąte, jak moje dzieci były małe i żona już wróciła do pracy, to żeby się opiekować dziećmi, nie brać opiekunek, znalazłem taką możliwość, że pracowałem na trzecią zmianę. Pracując na trzecią zmianę, praktycznie, no, praktycznie nie spałem. W pracy jestem obowiązkowy, to nigdy nie, nie przysypiałem, ani nie, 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 no nigdy przez całe życie nie, nie zdarzało mi się, żebym spał w pracy. Także no, to, co pozostawało, to w domu. A w domu była taka sytuacja, że żona, żona pracowała na, na dzień, także jak ja wracałem z pracy, no to tak tylko pałeczkę przejmowałem z tymi dziećmi, ona od razu wychodziła. Także jak ja przyjeżdżałem, też było około siódmej i żona szybciutko do, do pracy. Także pracowała chyba, nie wiem, od ósmej do czwartej. I, no i w tamtych czasach tego starszego trzeba było do pierwszej klasy chodził, także go odprowadzałem do szkoły. No musiałem wziąć tego małego ze sobą, nie mogłem zostawić takiego maluszka w, w, w domu, także go musiałem ubrać i do wózeczka, no zima, nie zima, lato, nie lato i no i żeśmy zasuwali do tej szkoły i z powrotem, i no i potem trzeba było się zajmować tym dzie- dzieciaczkiem cały dzień. No a że już był w takim wieku, no ile on miał wtedy, może cztery czy coś lat, także nie, w dzień on nie bardzo spał. I nie miałem tam, jak mi się udało jakąś drzemkę z nim zrobić, to, to, było bardzo do, to był bardzo dobry dzień. A tak to czekałem dopiero, aż żona wracała. Także jak żona, żona wróciła o piątej, to ja praktycznie no już piąta trzydzieści, szósta, tak byłem od razu w łóżku spać. No i tylko do ósmej. Ósma trzydzieści może tak, no bo już o dziewiątej musiałem jechać, wychodzić do pracy. Także takie, no spanie było takie dwie, dwie i pół godziny na, na dzień i jak mi się udało w dzień drzemkę przy tym, przy tym małym, jak się udało. Tyle spałem codziennie i w sobotę, w sobotę odsypiałem, dopiero całą sobotę spałem.
I chyba przez to, przez te, przez te lata niedospania, to taki wyrobiłem sobie, chcąc czy nie chcąc, czy to organizm sobie wyrobił taki mechanizm. Ja to nazywam, że to miałem taki wyłącznik światła z tyłu w głowie, że jak się oparłem, to mi się od razu światło wyłączało, gdziekolwiek mi się nie oparł. I spałem od razu na miejscu. I mi zostało to no, praktycznie do śmierci żony. Takie miałem cały czas, no bo z tym spaniem cały czas było, tak szczerze mówiąc, kulało. Nie, nie dosypiałem zazwyczaj. Bo potem nawet jak dzieci dorosły, to już wstawałem na tę dzienną zmianę, o piątej dwadzieścia musiałem wstawać. Zawsze miałem budzik nastawiony piąta dwadzieścia rano i no i nie kładłem się tak, zawsze planowałem o dziesiątej, a się kładłem tak koło jedenastej i też nie, nie zawsze prosto spać się, się szło. No, mało, za mało zawsze miałem tego spania. Także jeżeli chodzi o dosypianie, no to, to według mnie to powinno być dosłownie w konstytucji wpisaną, żeby mieć popołudniową drzemkę. Wszyscy powinni mieć. Jak możecie, to, to, to używajcie, bo to mi ratowało mi życie w wielu, no w wielu, w wielu sytuacjach, że, że po prostu miałem ten popołudniowy, no takie dwadzieścia minut przynajmniej. Tu, tutaj zwłaszcza ostatnio, jak żona chorowała, bo, bo tak samo sytuacja była okropna z tym spaniem, bo najpierw pies, jeszcze żona wtedy spała dobrze w miarę w tej chorobie, no ale psa w nocy musiałem dbać. Jak mi wstawał, to musiałem wychodzić codziennie, co noc praktycznie raz, a czasami dwa razy nawet w nocy mnie budził. A że ślepy i nie mógł chodzić, no wynosiłem go na, na zewnątrz. Zima, nie zima. <laughs> No to, tak, tak się żyje. I dlatego bardzo polecam, jeżeli ktoś potrzebuje, czy, czy ma mało, mało snu, to, to popołudniowa drzemka jest po prostu no, tak bardzo potrzebna i tak bardzo ważna w życiu. Te dwadzieścia minut, nawet no, czasami więcej jak się dało, do godziny nawet czasami spałem, jak się, jak się dało w dzień, żeby nadrobić. Bo na przykład te ostatnie, no taki najgorszy czas, jak już żona tak była naprawdę chora przed śmiercią, to dwa, trzy razy czasami w nocy to takie pełne wstawanie ze światłem, ze wszystkim. No tak jak obowiązki no, przy chorej, no, no wiecie, trzeba, trzeba zrobić rzeczy i człowiek się nie zastanawia nad tym, no to potem właśnie w ten dzień to, takie, takie małe przespanie to po prostu jest, jest nie, nieocenialne. Bardzo, bardzo polecam. A jak bardzo taki, <laughs> no może przykład jakiś, jak, jak, jak szybko wy, wyłącza mi się to światło, to kiedyś byliśmy z synami w, w Muzeum Historii Naturalnej, jest takie, tak chyba się to tłumaczy w, w Nowym Jorku. Bardzo polecam, aby ktoś był w, w Nowym Jorku, bardzo, bardzo fajne muzeum zobaczyć. Tam żeśmy poszli, się, kupiliśmy bilety na e, No taki jest... O, uciekło mi z głowy. I tak samo po polsku się nazywa jak po angielsku, co się patrzy na gwiazdy, no planetarium. <laughs> I takie było, no, w planetarium było. Żeśmy w takich, siedziało się w takich wygodnych fotelach po, położonych, praktycznie się patrzyło do góry, to ja tylko na to show tylko usiadłem, to dosłownie trzy minutki i światła się wyłączyły od razu, dzieciaki, dzieciaki, no już chłopcy byli prawie praktycznie dorośli wtedy. Nie budzili mnie, oni wiedzieli, że ja tak śpię. <laughs> Dali mi przespać te pół godzinki. <laughs> No. Tak mi się światło włączają. No do, no do tej pory nie mogę praktycznie telewizji oglądać, bo jak mi się tak oparł, to, to jest tylko parę minut i, i, i tego. I śpię zaraz, nawet w ciekawych tych, no może jakiś mecz, to może mnie zainteresuje, to jeszcze obejrzę, a tak, to wszystko inne, <laughs> światła się wyłączają raz, dwa. Także chciałem powiedzieć tylko, że nawet sześć godzin spania to jest, to jest za mało. To jednak trzeba dla, dla zdrowia psychicznego i fizycznego przynajmniej siedem godzin do dziewięciu spać. No i, i ten taki, ja tu używam takie słowo newralgiczny, albo taki najbardziej ważny czas spania, to tam gdzieś wyczytałem od tych mądrzejszych i starszych i tych, co tam jakieś robią <laughs> te doświadczenia, że no między tą, tą trzecią a piątą, drugą a szóstą, tak mniej więcej, no, no jest taki, taki sen najlepszy i te, ten mózg tam jest w najgłębszym śnie i najwięcej zyskuje tego wypoczynku w tych, w tych godzinach. Także nie dość, że trzeba spać te, te, no, odpowiednią ilość czasu, to trzeba też spać w odpowiednim czasie. Także bardzo to jest, to, to jest ważne. I, no i, i tak samo jeżeli chodzi, no, no, no pewnie starsza generacja mnie ogląda, ale tak powiem, jakby ktoś nie wiedział, czy tam miał młode dzieci w domu, no to żeby ci młodzi spali długo rano, bo, bo jak tam, no kiedyś tam studiowałem takie różne rzeczy no, a propos pracy mózgu i, i wiecie, to jest bardzo ważne, jak, jak te dzieci się rozwijają i chodzą do szkoły, żeby rano dłużej pospały. Tak na, naprawdę ta szko- szkoła zaczyna się za wcześnie. Powinni dzieci spać tak do ósmej, dziewiątej powinny spać, bo rano wypoczywają bardzo, bardzo dobrze i bardzo dużo i wtedy ta regeneracja jest i bardzo dobrze im w szkole idzie, jak, jak śpią dłużej rano. Tak mówię, wspomnę tylko, bo tak mi się przypomina takie rzeczy. No a ktoś pytał się o to spanie, no, no mówię, drzemka popołudniowa ratuje mnie, po prostu ratuje mnie. Teraz mam przerwane, nie wiem co się stało i raptem nie mogę spać nad ranem. Ale druga rzecz, którą też gdzieś od tych starszych, mądrzejszych się nauczyłem, że wiecie, jak się w nocy obudzicie i nie możecie spać, czy wieczorem nie możecie zasnąć, to, to nawet leżenie w łóżku tylko no, w spokoju, wiecie, nie możecie pozwolić sobie na, na, na myślenie o, o stresowych sytuacjach, czy, czy takich rzeczy. To jest tak samo, no nie tak samo wartościowe jak sen, ale, ale przynosi bardzo dużo odpoczynku mimo wszystko, że nie śpicie, tylko leżycie. Tylko trzeba kontrolować myśli. Co, to jest cały inny program, a propos skąd te myśli nam przychodzą. No ciekawy jestem, co wy na to myślicie. Skąd nam myśli przychodzą? My je robimy, czy do nas przychodzą? My takie coś generujemy?
No, ciekawa sprawa. No w każdym razie jak się nie stresujecie i leżycie spokojnie, wiecie, myśleć o, o urlopie, o czymś przyjemnym, albo jak się da, to skoncentrować się na oddychaniu przez nos i nie myśleć o niczym. To takie spanie nawet jak godzinę czy, czy dwie leżycie i nie śpicie, to tak, nie tak samo, ale bardzo dużo daje odpoczynku. No, tylko w spokoju trzeba. I nie denerwować się, że nie możecie usnąć. Absolutnie nie myśleć o tym, że, że nie możecie usnąć, tylko że, że uzyskujecie odpoczynek mimo wszystko, że nie śpicie. I, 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 no i, i to też przynosi bardzo dużo. No i tak pomyślałem, ponieważ obiecałem, że, że o śnie opowiem. No tyle akurat mi przyszło do głowy w tej chwili. No także życzę wam <laughs> dobrego snu codziennie <laughs> i z każdej nocy takiej właśnie dospanej. No. No, w starszym wieku, jak jesteście na emeryturze, to już macie czas. No, no, organizm różne ma potrzeby w starszym wieku. Niektórzy potrzebują dużo więcej, niektórzy dużo mniej. No i trzeba pamiętać, że przez całe życie jesteśmy indywidualnościa-, indywidualnościami i, i żaden człowiek nie jest taki sam. Także tak samo sen i tak samo dieta. To są wszystko uzależnione od każdej osobowości i od każdego organizmu osobno. Także te wszystkie diety i te wszystkie zalecenia, które są rzucane na całe społeczeństwo, czy na grupę społeczeństwa, czy na grupę wiekową, no niestety troszkę się mija. No mija się trochę z celem, bo, bo wszyscy, wszyscy mamy inne potrzeby. Witamin, spania psychiczne. No jesteśmy indywidualnościami, pomimo że te D N A mamy takie bardzo podobne do siebie. Także no, więcej nie powiem, no co wam powiem, <laughs> każdemu rady nie dam, nie jestem lekarzem, nie jestem psycho-, psychologiem ani psychiatrą, no i nie jestem e, <laughs> chyba dobrym nauczycielem, tylko jestem takim, co opowiada z życia swoje, swoje to co usłyszał i, i zobaczył. Także tyle dzisiaj przy kawce. No, o finansach lubię rozmawiać, będę jutro opowiem. No, wczor-, po wczorajszym programie były pytania, ale to może jutro albo po południu coś opowiem więcej, bo bardzo lubię gadać o, o, o pieniążkach i o takich rzeczach, a, a dużo ludzi interesują pieniądze, także będzie fajnie, fajny będzie ten opowiadanko. No a na razie o spaniu. No, przy, dopiero nie, słychać ptaszki na zewnątrz, ale za zimno i za ciemno na zewnątrz, no to macie ze środka. <laughs> A teraz serdecznie pozdrawiam wszystkich, życzę przyjemnego dzionku i, no i tak jak mówię, dobrego spania, bo bez, bez dobrego odpoczynku to jest, to jest ciężko w dzień <laughs> egzystować. No myślę, że coś tam wytłumaczyłem z tego swojego życia, no i tego emigracyjnego, że jak czasami jest ciężko. To takie rzeczy, o których się nie mówi często i nie, nie wie nawet, jakie są, no, jak, jakie są koszty tego, tego właśnie samotnego, bez rodziny i bez nikogo obok, no, wychowywania dzieci i byci, bycia właśnie w takiej, no, w dalekiej krainie od domu. <laughs> No. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, kochani, wszystkiego dobrego. Zdrówka przede wszystkim, no, całuję.